Pytanie, jaką maszynę chcielibyście, żebym Wam zaprezentował w kolejnych odcinkach? Czy oto tą sporą ropę, czy może ten mniejszy traktorek sześćdziesiątkę. W dzisiejszym odcinku za to pojedziemy sobie tym ciągniczkiem, który jest w moim gospodarstwie no, rzadko używany, na taki mały obchód pól i sprawdzimy, co robią przymrozki w naszych uprawach i jak mogą im zaszkodzić. sześćdziesiątka to taki ciągnik w moim gospodarstwie, który już któryś z kolei, który jest dosyć rzadko używany. Kiedyś robiłem nią opryski starym opryskiwaczem. No i praktycznie siałem całą pszenicę i cały rzepak. Później kupiłem siewnik do zboża, no to sto dwadzieścia przejęła obowiązki. No i kilka lat ostatnie było siane, był siany rzepak właśnie sześćdziesiątką. No a obecnie no to takie podciąganie przyczepki. W zasadzie nie ma dla tej, dla tego ciągnika pracy, ale nie zamierzam się tych starych ciągników z gospodarstwa pozbywać, bo właśnie takie ciągniki, gdzie mocy jest nie za dużo, też się w gospodarstwie przydają, a przecież nie będę kupywał nowego. Także wyjeżdżamy z sprzęcikiem. Pytanie, czy to zapali? To jest zawsze wielka, wielka niewiadoma. Masz prostownik? Dobra. E, nie wiem, standardowy temat w moim gospodarstwie, ale w trzydziestce już mam wymienione akumulatory do siewu tutaj buraków, także tam już jest wszystko jak trzeba, a tutaj no niestety jeszcze trzeba będzie zainwestować, żeby raz w roku ją zapalić. Znaczy normalnie ona by stała, ale teraz jedziemy popatrzeć na pola, więc no co, prostowniczek i odpalamy. Gdzie on jest? Dobra, przewody, ale to z drugiej strony do podłączenia. No idzie. Tak coś czuję, że jest mocno rozładowany. Nie wiem, czy będziemy czekać, żeby go ładować. Może odpalę go od razu, spróbuję odpalić i ewentualnie e, naładuję się, jak będziemy jechać. Chociaż żeby później na polu nie stanął. Dobra, przykro mi bardzo, ale musimy trochę poczekać.
Dobra, jeszcze jedna szybka próba. A jak nie, to, to bierzemy chyba samochodzik i, i poczekamy, aż się trochę doładuje. No nie, niestety. sześćdziesiątka mi umarła. R I P. Chyba jej nie odpalimy dzisiaj. sześćdziesiątka R I P, a raczej R I P akumulatory. Nie będziemy czekać, pojedziemy sobie autem na te plantacje, żeby już nie przedłużać i zobaczyć, czy w moich uprawach są jakieś uszkodzenia po przymrozkach, bo też nie ukrywam, że ostatni raz byłem na tych uprawach teraz cztery dni temu. Robiliśmy agrorewolucję, niedzielę też miałem wyjazd, więc sprawdzimy, czy buraczki, rzepak, jęczmień i pszenica są całe. Na pierwszy strzał idą buraczki, bo niestety one są najbardziej narażone na, na te ujemne temperatury, szczególnie teraz, kiedy dopiero co wyszły z ziemi i są w fazie liścieni. No i co tu widać na tym polu? Ja jeszcze nic, ale żeby zobaczyć buraki to i chwasty na, tym, na tych pola, polach z burakami, no to niestety trzeba się schylić przy tych pierwszych fazach. Wejdziemy sobie kawałek dalej jeszcze w pole, żeby tutaj nie, nie zaglądać na poprzeczce. Jakie przymrozki u nas były? Na poziomie, w moim rejonie na poziomie trzech do pięciu stopni maksymalnie. I to jest właśnie taki temat, gdzie e, buraki w fazie liścieni jeszcze takie przymrozki powinny spokojnie wytrzymać, czyli trzy do pięciu stopni. Oczywiście, gdy są w fazie większej liści, no to ta odporność jest większa. Może też to zależeć niestety od odmiany, więc naprawdę może być bardzo różnie. Także widać, że już niektóre liścienie są na wierzchu, tak jak tu. Widać, że niektóre dopiero co się przebijają. Ten jest leciutko żółty, ale on też tak wygląda, jak dopiero co z ziemi wychodzi, że jest bardziej żółty. Ten jest na wierzchu i tutaj jakoś niespecjalnie widać, żeby, żeby te przymrozki mu zaszkodziły w jakiś sposób. Jest też tak, że na bardziej suchych stanowiskach te przymrozki będą bardziej dotkliwe niż na takich, gdzie jest troszeczkę więcej wilgoci. I tutaj też zauważam taki temat, że jakieś podgryzanie jest. Przy tym buraku liścienie są no, praktycznie w połowie zjedzone.
Ale temat przymrozków widać, że im na razie póki co nie zaszkodził, bo, bo żadnych objawów nie widać, chociaż one też mogą pojawić się dopiero za trzy cztery dni. I jak to będzie wyglądać? Liście będą żółkły na początku, później zrobią się takie brunatne, będą zasychać, takie zaschnięte liście. Natomiast sam korzonek też zrobi się taki brun-, brunatny. No i niestety bardzo często w takim przypadku te buraczki już wylecą nam z obsady. I tak jak widać na tym bardzo małym załączonym obrazeczku, burak poszedł na dwa centymetry, czyli tak jak zakładałem. Szukałem wilgoci i udało mi się tutaj ten temat tutaj dotrzymać. Zresztą widać to na polu. Zobaczcie, jak to wygląda. Wierzchnia warstwa taka leciutko przesuszona, ale jakby gdzieś się tutaj głębiej grzebnąć, no to, no to ta wilgoć tutaj jest, ale to też jest specyfika tutaj akurat tego pola, gdzie te buraki zasiałem, że, że to po prostu bardzo często w takich suchych latach ta wilgoć cały czas trzyma. Jest trochę więcej gliny, no i dobrze to wygląda, no nie ma co gadać. Pojawiają się już tutaj na polu chwasty. Z tego co widzę, to na razie tylko samosiewy rzepaku. Przy takiej fazie jak teraz liścieni, one są najbardziej wrażliwe, więc powinien być zastosowany zabieg. Jeszcze czekam, aż niektóre sztuki wyjdą, bo widzę, że tutaj już praktycznie gdzieś się dopiero co wyłaniają. No i co? I trzeba będzie od razu lecieć z zabiegiem herbicydowym. I tylko w moim gospodarstwie możecie zobaczyć buraki siane nad ziemią. Taki rzepak, jeżeli jest w fazie zielonego pąka, jeszcze nie rozwiniętego, może wytrzymać nawet do minus pięciu stopni taki pączek, ale jeżeli już zaczyna się otwierać, no to może być już troszeczkę bardziej podatny. I tutaj taki przykład e, przymrozków, jak roślina reaguje. E, Traci turgor, zaczyna się zwijać w taką, no tutaj akurat tak w bok, ale często są to różnego rodzaju takie eski. Ostatecznie ona się zregeneruje i nie powinno mieć to żadnego wpływu na, na, na plon prawdopodobnie, ale takie, po, takie mogą takie pozostałości zostać, że ona po prostu będzie taka powyginana. Kolejne objawy, no już nawet nie będziemy przechodzić dalej. Lekko fioletowawe liście.
zaczynają się robić. Jest to związane z temperaturą, niską temperaturą, przymrozkami. Wtedy fosfor jest bardzo słabo mobilny, nie jest pobierany z gleby i takie objawy będą też się u Was pojawiać. Dobra, na takim przykładzie roślinki mogą Wam się pojawiać takie wzdłużne, mocne pęknięcia. U mnie tego nie ma, a to oznaka, że te przymrozki nie były za duże. Dużo, dużo azotu, mało boru, pęknięcie tutaj, które ostatecznie też nie powinno mieć jakiegoś większego wpływu na plon, ale uwaga, może być takim miejscem, do którego będą wnikać choroby grzybowe. Tak jak tutaj na takim starszym liściu one się gdzieś tutaj na dole pojawiają, nie ma tego za dużo, ale przy takim pęknięciu będzie droga otwarta do, do patogenów. Tutaj przy tym pośpiechu widać, że już te łuszczyny zaczynają się zawiązywać i właśnie w fazie takiego otwartego pąka kwiatu jest najbardziej narażony na przymrozki. I tu temat minus trzy stopnie potrafi zrobić troszeczkę więcej bałaganu, ale będzie to widać dopiero, kiedy zawiążą się łuszczyny. No i się okaże, że na przykład jest tylko pół łuszczyny zawiązana albo nie będzie tam nasion. Więc takie tematy, a w fazie takiego zwartego pąka jeszcze, no to minus pięć to jest spokojnie do, do przetrzymania dla rzepaku. Pszczółki już zaczynają latać, to jest najlepszy temat na obserwację słodyszka. Jeżeli na takich kwiatkach zaczyna występować, no to niestety będziemy musieli też wykonywać zabieg pewnie wkrótce. I oczywiście przy takich tematach, gdzie rośliny już kwitną, uważajcie na pszczoły i naprawdę zwracajcie na to uwagę, bo to one też między innymi pomagają nam przy tym rzepaku w zwyżce plonu, jeżeli są. Jęczmień jary browarny według różnych publikacji potrafi znosić nawet czasami dwanaście stopni na minusie, ale to zależy od profesora, które, który gdzieś takie obserwacje prowadził. Myślę, że spokojnie pięć stopni nie robi na nim żadnego wrażenia. Oczywiście im ta faza jest większa, tym zniesie więcej. Najbardziej wrażliwy jest wtedy, kiedy dopiero ta szpileczka wychodzi, ale tak jak tutaj, jęczmień zaczyna się już krzewić. No jak sami wiecie, siałem bardzo szybko. Kiedy to było? Końcówka lutego bodajże, tak, końcówka lutego. Także na ten moment Wychodzi jedno rozkrzewienie. No, tak ma po, po jednym rozkrzewieniu. I co? Zaglądamy, czy coś go nie gryzie, czy coś go nie męczy. Zaraz trzeba będzie wykonać zabieg na chwasty, ale pod względem przymrozków praktycznie nie ma tutaj żadnego negatywnego tematu. No, tu już praktycznie jest jedno rozkrzewienie, drugie, trzy, dwa rozkrzewienia już jest, trzy, trzy pędy się robią. Także jak widać idzie mocno, mocno do góry. I takie szybkie porównanie dla jęczmienia sianego tydzień później, czyli tamten końcówka lutego. Tutaj był początek, pierwszy początek marca. Jaka faza? Powiem Wam, że też już się zaczyna krzewić. Albo są trzy liście, albo tutaj już takie malutkie rozkrzewienia się pojawiają. Uszkodzenia mrozowe praktycznie nic nie widać. No i też ładnie wygląda. Szybko siany, ładnie wygląda. Myślę, że coś z tego jęczmienia będzie. Tylko trzeba tutaj temat chwastów teraz mocno pilnować, bo, bo idą ostro do góry, a, a taka faza krzewienia to jest no, najodpowiedniejszy moment, żeby je tutaj zwalczać. A tutaj ten temat, gdzie się zakopałem siewnikiem przy wjeździe na pole. Jest taki kawałeczek zostawiony, nie wiem, dziesięć dwadzieścia arów. No i co? I cała reszta pola wygląda spoko, a tutaj tylko ten kawałeczek był taki nie za bardzo. Niektórzy mówili, żebym czekał, że to jeszcze nie czas, ale jak widać zasiałem resztę pól i, i, i jest ok, że jęczmień idzie do góry. I ja jestem bardzo zadowolony z tego, z mojej decyzji. Cały czas przygotowuję się do siewu kukurydzy, sprawdzam temperaturę na takich oto ogrodniczych termometrach. No i przy tych przymrozkach temperatura nieco spadła, było około dwunastu, a teraz jest osiem stopni, czyli jeżeli chodzi o kukurydzę, to jest taka, od której już można zaczynać siewy, dlatego pewnie u mnie no, za chwilkę będę ruszał z tematem. I na pszenicy skończymy. Jej akurat przymrozki nie powinny specjalnie zaszkodzić, no chyba że robimy zabiegi przed spodziewanym przymrozkiem, wtedy mogą się pojawić takie objawy fitotoksyczności, czyli będą nam po prostu żółkły liście. Także dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia.